Budujesz firmę i zadajesz sobie pytanie, dlaczego niektóre zadania są trochę tak, jakbyś wtaczał głaz pod górę, są ciężkie i wymagają dużo wysiłku, gdzie inne przychodzą Ci mega prosto. W tym wideo podzielę się z Tobą, dlaczego budując firmę samemu nie osiągniesz dużego sukcesu. Cześć, Basia Piasek, witam Cię w moim kanale, gdzie dzielę się z Tobą najlepszymi praktykami budowania biznesu, zespołów i produktywności. Ostatnio byłam na jednym ze spotkań z przedsiębiorcą, który już bardzo wiele lat funkcjonuje na rynku i śmiałam się, ponieważ podczas tej rozmowy powiedział, wiesz co Basia, gdyby i opowiadał mi o jednym z produktów, które wypuścił dopiero co na rynek, produktów, które się bardzo fajnie rozwija, powiedział mi, mówi, wiesz co Basia, wiesz ile ja tak naprawdę na ten produkt wydałem? I podzielił się ze mną informacją, że produkt był stosunkowo niedużą inwestycją niż to, w jaki sposób jest postrzegana. Następnie przeszliśmy do rozmowy o drugim produkcie i w rozmowie o drugim produkcie już ta inwestycja była dużo, dużo większa, patrząc na koszty, żeby postawić całą platformę i wszystkie elementy software'owe. I zaczęliśmy się śmiać, mówi, gdyby nie mój dyrektor finansowy, to już dawno przepuściłbym dwa albo trzy razy więcej na tą platformę. Dlatego też inna perspektywa to jest pierwsza, najważniejsza zasada budowania firmy, która faktycznie szybko się rozwija. Dlaczego? Dlatego, że my jako ludzie bardzo często widzimy tylko jedną perspektywę, jesteśmy jakąś personą, mamy jakiś zestaw doświadczeń życiowych, które powodują, że tą samą sytuację oceniamy z perspektywy naszych wcześniejszych doświadczeń. Ja wszystkie swoje firmy prowadzę razem ze swoimi wspólnikami, moim mężem, jego bratem, czyli z moim szwagrem. I powiem Wam, że to jest nieocenione źródło szerszej perspektywy, ponieważ ja jestem osobą, która chce tu już działać, biec, żeby jak najszybciej było to realizowane. Mój mąż jest bardzo analityczny i zawsze patrzy zupełnie inaczej na tą samą sytuację niż ja i jest w stanie zauważyć dużo więcej i głębiej i też dużo lepiej ocenia ryzyko, które może wystąpić z punktu widzenia takiego bardzo realistycznego, nieoptymistycznego, ponieważ ja jestem takim typowym optymistą. Z trzeciej strony mamy Marka, mojego trzeciego wspólnika, Piotrek, mój mąż, i Marek jest osobą, która faktycznie jest bardzo kreatywna, więc jesteśmy zupełnie innymi osobami pod kątem oceny rynku i zupełnie innymi osobami pod kątem kompetencji. Ja jestem bardziej procesowa, zadaniowa i bardzo mocnym egzekutorem, czyli osobą, która bierze dany zakres i po prostu to wyegzekwuje, czyli jestem tak zwanym driverem. Więc każdy z nas, patrząc na tą samą sytuację, widzi zupełnie co innego i niejednokrotnie mamy zupełnie inny punkt widzenia na tą samą sytuację. I dzięki temu, że mamy kilka perspektyw, to te perspektywy pozwalają nam dużo lepiej ocenić sytuację i podjąć decyzje strategiczne, tak aby firma się dużo szybciej rozwijała. Nie zawsze będzie to kwestia właścicieli, nie zawsze musisz mieć wspólników. Możesz prowadzić firmę samemu, natomiast posiadanie w swoim zespole osób, które za- zarządzają poszczególnymi obszarami bądź przychodzą z doświadczeniem, które zdobywali w zupełnie innym em, miejscu, jak również mają inny punkt widzenia pod kątem osobowości, jakiej są, pozwoli Ci podejmować dużo lepsze decyzje. Do dziś pamiętam, jak e, przyszedł do mnie jeden z moich wspólników i zapytał: Basia, wiesz co, może byśmy zrobili agencję marketingową i zaczęli obsługiwać dużych partnerów, którym moglibyśmy pomóc pozyskiwać klientów i poukładać dla nich lejki marketingowe, bo co chwilę ktoś do nas przychodzi z tym zapytaniem, a w sumie byłyby to duże obroty z punktu widzenia takich dużych kampanii. No i pierwsza myśl oczywiście, okej, sprawdźmy to. Natomiast to, kim ja byłam w tym procesie, to byłam tak zwanym adwokatem diabła, więc to jest druga zasada, dlaczego warto mieć szerszy zespół, czyli mieć takich adwokatów wewnętrznych, którzy patrzą na tą samą sytuację bardziej krytycznie. Więc to, co ja zrobiłam, to wzięłam ten projekt na tapetę, żeby zrobić model biznesowy pod kątem takiego modelu finansowego. Obliczyłam, jakie to są nakłady, jak nasz model by funkcjonował z punktu widzenia nakładów kosztowych, jaką musielibyśmy mieć marżowość, czyli ile by jedna taka robocza godzina musiała w takim projekcie kosztować, jak to się ma do rynku i do stawek, które znajdują się na rynku. I mój wniosek po przeprowadzeniu tej analizy był, nie opłaca się tego robić. Patrząc na inne modele finansowe, które już stosujemy i które są oparte na technologii, a nie tylko i wyłącznie zasobach ludzkich, gdzie rotacja czy na przykład zmiany pracy mogą powodować większe ryzyko cały czas załatywania tego, pomimo tego, że możesz mieć procesy. Więc patrząc na różne modele, które mieliśmy w swoich biznesach, stwierdziłam, nie, nie opłaca się tego robić, a konto innych modeli, które już stosujemy. Tak więc bardzo szybko ten pomysł, będąc takim adwokatem diabła wewnątrz firmy, został um, usunięty z potencjalnych źródeł przychodów w naszej firmie, bo wiedziałam, że się po prostu tego nie będzie opłacało nam robić i ta osoba bardzo szybko przyznała mi rację, patrząc na liczby i patrząc na zestawienie tego modelu. Trzecia bardzo ważna zasada co do rozwoju firmy to jest to, abyś nie był Ty cały czas trybikiem w tej firmie, tylko był osobą, która jest w stanie układać strategię i skupić się nad rozwojem tej firmy, a nie być cały czas zaangażowanym operacyjnie. Więc mając zespół, tak jak na samym początku zazwyczaj jesteś sam i robisz pierwsze sprzedaże, układasz pierwsze modele sprzedażowe, pierwsze procesy, tak bardzo szybko przechodzisz od ułożenia już powtarzalnej sprzedaży do etapu, w którym zajmujesz się zadbaniem o kolejne elementy rozwoju firmy, jak na przykład powtarzalne źródło generowania klientów, czy w kolejnych etapach układanie procesów, które dadzą możliwość firmie się dużo szybciej rozwijać. Jeżeli Ty jako osoba cały czas zaangażowana jesteś i w pozyskiwanie klienta, i w egzekwowanie tej pracy, i robisz całą pracę, to firma nie ma szansy zacząć się rozwijać, ponieważ Ty jesteś wąskim gardłem jej rozwoju. Dlatego też zespół to dużo szybszy rozwój Twojego biznesu, bo Ty masz czas na to, aby pracować nad firmą, a nie w firmie. Kolejnym czwartym elementem bardzo ważnym pod kątem otaczania się ludźmi, którzy są komplementarni dla Ciebie, to jest kwestia różnych silnych stron. Ja zawsze się śmieję, kiedy siadam z jednym z moich wspólników do pracy i na przykład jak on ma wymyśleć lejek, strategię marketingową, to przychodzi mu to bardzo szybko, bardzo łatwo i wymyśla nowe pomysły, w jaki sposób można podnieść efektywność pozyskiwania nowych kontaktów do tego, aby były zamykane sprzedaże. Tak nie jest zupełnie osobą, która jakby miała usiąść i rozpisywać projekt, jakie zadania, kiedy mają zostać wykonane, to jest dla niego to czarna magia. Dla mnie natomiast w momencie, kiedy myślę o jakimkolwiek projekcie, który jest w ramach prowadzenia biznesu czy planie, który mamy do wykonania, to ja od razu widzę wszystkie elementy, które muszą być wykonane wcześniej, jak to się dzieli na tak zwane milestony, czyli kamienie milowe, które następnie roz, rozczłonkowane są na poszczególne mniejsze zadania, które tam muszą wejść w skład, tak aby móc ten projekt dobrze zaplanować, dobrze zaplanować pracę, żeby ta praca szła zwinnie, czyli planowanie i układanie pracy I układanie takich procesów wewnętrznych to jest coś, co jest znowuż moją silną stroną. Dlatego też wiemy w zespole u nas, kto ma gdzie silne kompetencje i w jaki sposób powinniśmy się uzupełniać, żeby praca szła do przodu. Bardzo często przedsiębiorcy mają to do siebie, że są kreatywnymi, działającymi, sprzedażowymi osobami, natomiast totalnie nie są na przykład poukładani, nie są osobami, które potrafią ułożyć tą pracę w poszczególne klocki. I nagle jak zaczynają pracować z innymi osobami w, swoich, w swoim otoczeniu, to osoby, które są pierwszymi pracownikami, mają poczucie bardzo dużego chaosu czy bałaganu. Dlatego też jeżeli jesteś przedsiębiorcą, który ma dużo silniejszy na przykład aspekt kreatywny, to jak najszybciej powinieneś być uzupełniony osobą, która jest tak zwanym driverem pod kątem egzekucji tej pracy, poukładania tej pracy i prowadzenia takiego bardzo dokładnego projektu, tak aby nic nie uciekało i nie było dziur, które nagle trzeba załata-, załat-, załatać. Okazało się, że to dużo więcej kosztuje, bo ktoś o czymś nie pomyślał, ktoś o czymś zapomniał. Dlatego też zawsze warto jest przeanalizować, co jest moją mocną stroną, co nie jest moją mocną stroną i, dla, i jakie osoby potrzebuję mieć wokół siebie, które będą mnie uzupełniały, tak aby firma mogła się cały czas szybko rozwijać. Które z tych elementów są elementami, które na pewno będziesz planował u siebie zaadaptować i co Ty uważasz na temat prowadzenia swojej firmy i co dla Ciebie jest takim największym wyzwaniem z punktu widzenia bycia samemu, jeżeli cały czas nadal sam ją um, budujesz? Podziel się ze mną koniecznie w komentarzu, a ja zapraszam Cię do moich kolejnych wideo, zasubskrybowania kanałów, w których dzielę się z Tobą najlepszymi praktykami budowania zespołów, biznesu i produktywności. Do zobaczenia!